Suche podgrzewanie nasion. W poprzednich częściach mówiłam o tym, jak bardzo ważne jest przygotowanie nasion do siewu i że jest to jeden z najważniejszych czynników w uprawie silnych i zdrowych roślin. Dzisiaj pomówimy sobie o suchym podgrzewaniu nasion. Ogrzewanie jest odpowiednie do zwiększenia kiełkowania np. pomidorów czy ogórków. Nawet to rozgrzanie aktywuje powstawanie kwiatów żeńskich na ogórkach. Pergamin układamy na blasze do pieczenia i wykładamy na niego nasiona. Następnie blachę do pieczenia wkładamy na 2-3 godziny do piekarnika nagrzanego do temperatury 50-60 stopni Celsjusza. Przez cały ten czas należy sprawdzać, czy temperatura utrzymuje się na danym poziomie. Jest prostszy sposób. Możemy włączyć żarówkę nad talerzem z nasionami. Generuje ona wystarczającą ilość ciepła, więc regulując jej odległością od nasion, możemy uzyskać pożądaną temperaturę. Jeszcze innym sposobem jest umieszczenie nasion w woreczku z gazy zawieszonym nad kaloryferem. Proces ten powinien potrwać 2 miesiące. Przyspieszy to dojrzewanie nasion, zwiększy liczbę kwiatów żeńskich, a tym samym plony.